Cześć, witam. Pasieka Bartnik, 7 maja. Jestem na swojej drugiej pasiece. I tutaj, słuchajcie, w jednym z uli no, pszczółki mi nie przyjęły matki. Wcześniej ścięły mi matkę. Słuchajcie, przyjechałem podłożyć drugą. Przeglądałem te ramki bardzo dokładnie. Ale słuchajcie, dla pewności, bo coś ta rodzina tutaj, nie wiem, no coś jakoś do końca nie jestem pewny, czy coś jest, czy coś nie ma. I postanowiłem, słuchajcie, te pszczółki przesiać, żeby tą matkę dopiero podać, bo naprawdę zależy mi na tej matce. No szkoda, żeby tą matkę stracić, bo matka jest naprawdę... Matki są naprawdę wartościowe. Słuchajcie, zaraz wam pokażę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Pszczółki tutaj Sklenar G10. Oczywiście z mojej hodowli. Mateczka. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. No teraz chyba coś widać. I tak jak mówię, no naprawdę szkoda, żeby ją ścięły, żeby tutaj coś było nie tak. Dlatego mówię, no postanowiłem te pszczółki przesiać, tą rodzinkę. Dlatego wczoraj przyglądałem też tutaj jedynkę. Też mi ścięły matkę wcześniej. Ale tu akurat, słuchajcie, matka się znalazła, także tutaj spokojnie dzisiaj ją przeruszyłem jeszcze raz tą rodzinę i mateczkę wypuściłem. Myślę, że zostanie przyjęta, że tutaj się nic nie stanie. Wszystko będzie ok. Założyłem też poławiacze pyłku dzisiaj rano. Na razie dwa, zobaczymy jak to będzie. Trochę tutaj nie za dużo, ale coś tu troszkę nazbierały. Widać, że też już się, bo to jest facelia posiana niedaleko, też widać, że z facelii jest niebieski pyłek. Także zobaczymy, ile nazbierają. Coś tam zawsze będzie. Na razie są dwa, może a w drugiej pasiece, tej co mam koło domu, są trzy. Także coś zawsze nazbierają, zobaczymy. No nie ma, bo mówię, jak najlepiej właśnie okres na zbieranie pyłku to jest właśnie jak kwitną rzepaki i mniszek. Mniszek to jest rekordzista, jeżeli chodzi o zbiory pyłku, no ale no niestety wcześniej było zimno, także nie można było tutaj no nic nazbierać, także no zobaczymy, co będzie teraz. No i dobra, pszczółki sobie spokojnie wchodzą. Spokojnie sobie wchodzą do ula, zobaczcie. No i jak mówię, jeżeli jest matka, zostanie na końcu przed kratą. Jest na wlotku, jest krata odgrodowa. Jest krata odgrodowa oczywiście, żeby ta matka tam nie weszła do ula z powrotem. No i zobaczymy, co to będzie. Oczywiście na jednej z ramek było trochę larw. Słuchajcie, było 21 mateczników. Wszystkie pościnałem.
Wrzucałem pszczołę, także miałem okazję te ramki dobrze przejrzeć. To wszystko jest ok. No i zobaczymy, co będzie. Ale mówię, że będę spokojnie spał, że tutaj żadnej matki nie ma, że tutaj też nic nie ma. Wtedy będzie tą matkę można podać. Pszczółki sobie fajnie wchodzą. Zobaczymy, może mateczka się znajdzie, jeżeli jest oczywiście. W pozostałych ulach jest ok. Matki wszędzie są, czerwią. Tutaj też kiedyś nagrywałem filmik, pokazałem właśnie w ostatnim ulu. Tutaj właśnie wkładałem kratę odgrodową i tutaj koledzy pszczelarze mówili, że właśnie, no w sumie w komentarzach mi pisali, że było słychać właśnie matkę pszczelą młodą. Ale słuchajcie, robiłem przegląd za jakieś, ja wiem, 6-7 dni. Jest stara matka, znaczy stara matka, no matka jednoroczna z zeszłego roku. Jest normalnie, czerwi, jest za kratą, także słuchajcie, żadnej tam innej matki nie ma. Prawdopodobnie ta matka musiała się tam coś odzywać, bo tutaj nic innego też tak naprawdę nie było. Dobra. Pszczółki niech sobie pomału wchodzą do ula, ja poczekam, jak się będzie miała sytuacja. Zobaczymy, czy ta matka jest, czy nie ma. W następnym filmiku powiem, jak to wszystko wyglądało, czy ta matka była, czy tej matki nie było. Nic, podaję tą matuszkę. Ja podaję w ten sposób, że słuchajcie, tak wysuwam klateczkę, nie wyłamuję, tylko wysuwam gdzieś tyle, mniej więcej. Ona była podana jeszcze wczoraj, ta matka z rana, także tutaj już przeszła, ta substancja mateczna przeszła na całą rodzinę, także spokojnie powinno być wszystko dobrze. Dobra, podajemy tą mateczkę. Ja robię w ten sposób, kładę na ramkach między uliczki ramkowe. Słuchajcie, kiedyś podawałem na zapałkę między ramki, teraz podaję w ten sposób. Kiedyś też robiłem tak, że wklejałem też w plaster tą matkę. Nie ma sensu, słuchajcie, tak samo fajnie matki się podaje, matki fajnie są przyjmowane, jeżeli oczywiście wszystko jest ok, nie ma mateczników i tak dalej. I tak to, słuchajcie, wygląda. Dobra, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.